Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować pyszną zupę kalafiorową z papryką. Składniki potrzebne do przygotowania zupy znajdziecie Państwo na karteczce po prawej stronie oraz w opisie pod filmikiem. Najpierw przygotuję wszystkie składniki na zupę. Umytą i oczyszczoną z gniazd nasiennych paprykę kroję w kostkę. Oczyszczoną i umytą marchewkę kroję w kostkę i dodaję do papryki. Dokładnie umyty kalafior kroję na mniejsze kawałki i nie dodaję do marchewki i papryki. Ziemniaki również kroję w kostkę i dodaję do kalafiora. Czosnek drobniutko kroję i dodaję do osobnej miseczki. Teraz na rozgrzanym maśle na patelni podsmażam paprykę z marchewką przez około 5 minut. W tym czasie, gdy smażę, zagotowuję wywar z mlekiem. Po około 5 minutach do marchewki z papryką dodaję czosnek i jeszcze smażę około minuty. Gdy wywar z mlekiem się zagotuje, dodaję do niego podsmażone warzywa, kalafior, ziemniaki, tymianek, doprawiam solą i pieprzem i gotuję około 20 minut do miękkości warzyw. Pod koniec sprawdzam smak i jeżeli trzeba, to doprawiam. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Zupa kalafiorowa z papryką jest gotowa. Życzę smacznego.